Witam was w Simsach ponownie. Dzisiaj zaprzyjaźnimy Alicję z Karolem. Wreszcie się to uda. Zaprasza. Alicja śpi. Dobrze, spróbujemy o 8:00. Spróbujemy ją zaprosić. A Karol, do tego czasu chciałbym, żebyś... No ty potrzebujesz gotowania. Czy możesz czytać książkę o gotowaniu? Zobaczę, czy mają książkę o gotowaniu. Dobra, kupię im jakąś książkę. O, Karol jest skupiony. To w ogóle emocja, którą jeszcze nie widziałem. Chcesz coś czytać? Idealnie, idealnie. Kup książki i poproszę książki związane z... Gdzie tu są umiejętności? Tu są książki związane z umiejętnościami. I ja potrzebuję, tak, gotowanie, kup to. Kupię mu od razu wszystkie te części gotowania. Przeczytaj to. Trzeci poziom? Możesz już to czytać? Dobra, trochę chyba źle kliknąłem. Myślałem, że to będzie jakby, wiecie, pierwsza książka, bo pierwsza tu jest. No ale dobrze. Tak, nastrójnik mu ten. I zobaczymy, nauczy się nowych dań. Świetnie, świetnie. Mam zamiar przeczytać wszystkie książki. Później, jak powiększę dom, to zrobię im salon, gdzie będzie telewizor i tam można oglądać programy kulinarne i nauczy się jakichś właśnie nowych przepisów. Też super. Ale fajnie, że ma nastrójnik skupiony. Co mu to dało? Dobra sesja grania. Wow! Bo grał w gry na tablecie i to mu sprawiło, że skupienie. To dobrze wiedzieć. Ty czytasz i jest już szósta coś tam ten. Co jest? O jedy, Karol jest spięty dlatego, że nie podoba mu się poziom tej książki. To znaczy, że jest zbyt duży, czy chodzi mu o to, że on ma jakiś słaby poziom? No dobrze, niech sobie poczyta coś takiego. Szkoda, że już nie jest skupiony. Znaczy, ten nastrójnik nadal jest, ale jest zakryty tym. Dlatego, no, zanim ty weźmiesz tą kąpiel, to poza tym nie możesz wziąć kąpieli, bo masz tylko weź prysznic. No to chyba się nie pozbędziesz tego nastrójnika, trudno. Ale dobra, czytaj tę książkę, a tutaj łowisz... O, zdobył poziom gotowania właśnie. O, świetnie, Antoni, czy możesz tutaj jakąś luźną rozmowę? Tam z jakąś panią, no przecież może być twoją znajomą, nie? No, przyjazne przywitanie, tam coś sobie porozmawia. Jak ci idzie wędkarstwo? Chyba bardzo dobrze, nie? Wędkarstwo, trzeci poziom, niedługo już ten. No, świetnie, masz jakichś tam ludzi. Dobra, i tak chyba nie możesz z nim rozmawiać, bo widzę, że nie rozmawiasz. To nie rozmawiaj, to sobie łów tylko te ryby. O, co jest, co się dzieje? Zbyt duże przyspieszenie. Zmęczony, a...
No dobra, niech ci będzie. I tak dużo się nauczyłeś już, jedy, który poziom. Dlatego głód, z zmęczenia nie możecie umrzeć, Simowie, dlatego może ty właśnie zjedz talerz pełen protein. Tylko bez talerza jedz, okej? No, chodź już tutaj do domu i jeść. Aha, muszę to usunąć. Już, już idź tutaj. A Karol, jak idzie ci czytanie? Jesteś spięty, to niedobrze. Jest już 9:00? Szybko zaproś tą Alicję. Wiem, że jesteś spięty, ale może będziesz mógł się jej wygadać i nie być spięty. Poza tym za chwilę ci się chyba kończy, za 2 godziny, no ale to szybko tu mija w Simsach. No, zadzwoń do niej. Aha, sprzątasz tu? Nie, co ty mu robisz z tym talerzem protein? Chciałeś mu zjeść. To jest pana Antoniego.
Sarpava?
Nie jedz mu.
Nuyapsuna.
On już idzie jeść. Idziesz jeść? Antoni idzie jeść. I co? A, Alicja już tu jest. Idealnie. Gdzie jest? Jest niewidzialna. Alicja jest niewidzialna?
Oh, Malice.
No za chwilę przyjdzie, zapuka do drzwi, czy zadzwoni. Zobaczymy. I wtedy może zjecie coś wspólnie. O dobra, wziął sobie jedzenie. Pff, nie muszę mu nawet mówić, co ma jeść. Co jesz? Co tam masz? Co to? Sałatka ogrodowa. O, fajnie. Jedz sobie sałatkę. Jedz zdrowo. Przyszła Alicja, dlatego zaproś do środka. Odłóż to jedzenie, człowieku. Antoni, jak tutaj ten, głowa ci upadła, widzę. Dlatego, no przecież macie tu siedzenia, mogłeś usiąść sobie. Komu dzwoni telefon? Karolowi? Co jest? Komu ten telefon dzwoni, bo nie rozumiem. Aha, Antoniemu. Jagoda... O, tak, porozmawiaj. Odbierz. No, odbierz ten telefon. Nie daj jej czekać. A ty tutaj... Co? No, co mają robić? Rozmawiaj! Tutaj było już takie... Dobra, narzekaj na problemy, żeby pozbył się tego negatywnego nastrojnika.
Kiyarba Uchima Tisawe. Oh, Sini.
Jest już pogodne. To świetnie, od razu mu to poprawiło humor.
Sonar.
I tutaj potrzebuję coś takiego jak, wiecie, jak wtedy było, że opowiedz jakiś tam taki sekret niesamowity.
Fez. Sistu. Pelka. Shabna. Chanjo. Yaba.
Dobra, okaż tu podziw, coś.
Yoyim.
Nie ma tej opcji, ale... I ta, o, a co on by chciał? Poproś, żeby... Gdzie to można poprosić o bycie dziewczyną?
Bidowix?
Przypnij, zostaw tu. Ale jeszcze nie można, ale jeszcze nie ma tej opcji, bo nie mają nie mają za dużo, zbyt dużo romantycznych. Dobrze, ale no za chwilę, jak tylko zostaną najlepszymi przyjaciółmi, to wtedy im spróbuję pójść cały czas, będę iść cały czas w stronę romantyczności.
Elfris Yambara.
Nie widzę tutaj nic takiego przełomowego. Może wiecie, ja nie widzę, bo ja tak szybko, szybko tutaj klikam, szybko czytam, co tutaj jest. Ciężko jest się skupić i mówić, dlatego czasami przerywam i później wycinam to, jak tylko sobie przeglądam na spokojnie i czytam. Przyjazne tutaj.
Dambila
Przyjaźń po grób. Czegoś takiego szukałem. Dobrze, zobaczymy teraz, jak zareaguje Alicja na to, że on chce być już, wiesz... Ale ej, czy to jest w sumie dobra decyzja? Bo czy oni będą najlepszymi przyjaciółmi, to może już nie będą mogli się zakochać. No dobrze, zobaczymy co teraz. Mają przyjaźń po grób. Czy można jeszcze coś więcej jakby zrobić tutaj w tej przyjaźni? Klikam jeszcze wyjaw wielki sekret, więc to też chyba im super poprawi. No i teraz mogę iść chyba właśnie w jakieś romantyczne rzeczy. Zobaczymy, jak będą na to reagować. Mam teraz, że już nie będą. Zacznij od zwykłego flirtu. Ale ten się ucieszyłem, bo wreszcie pierwszy raz jestem na jakichś takich po prostu na kierunku, w którym co wszystko dobrze idzie. Świetnie, idą plusy, dlatego teraz będę cały czas dawać jakieś rzeczy związane z romantycznością. Obejmij. To też w porządku. Wręcz róże. Super, teraz jest super.
Mwah.
Pierwszy pocałunek, dobrze, zobaczymy, czy się uda i wszystko ten. Uwaga, uwaga. A, po tej stronie. Jej, fajnie. Wreszcie udało się. Tyle odcinków to zajęło, ale w końcu się udało. I cały czas tam będę klikać tu teraz te wszystkie rzeczy z tym związane. Czy mogę już poprosić? Dobra, ale jeszcze pochwal wygląd. Nie jedz teraz jedzenia, nie jedz teraz jedzenia, się dzieją takie rzeczy. To jeszcze kilka rzeczy. Dobra, w sumie oboje są bardzo flirciarscy, dlatego dobra, teraz powinna się zgodzić. Poproś. Uwaga, zwolnię tempo. Uwaga, uwaga, aż wstali, to jest taka rzecz. Trzeba było wstać. Jak? Uwaga, uwaga.
Garza?
Ucieszyli się, czyli co? Jest! Świetnie, udało mi się, osiągnąłem w końcu ten cel. Zarąbiście, wysuwiście. Kuś i jeszcze jakieś tam rzeczy. Niech mają tu jak najlepiej, jak najbardziej na plus, na plus, cały czas. Szybko naklikam. Ja za chwilę muszę kończyć, więc... Ale jeszcze chwilę, jeszcze spokojnie. Pocałuj z pasją, jak to będzie wyglądało? Pocałowałeś już z tą pasją? A, chyba tak, nie wiem.
Ah, so.
Dobrze. I co, musi już iść? Dobra, już poszła. No to super, i tak się udało, i tak się bardzo cieszę, że z tego co wynikło. Świetnie, jest dobrze, naprawdę. A ty jesteś, Antoni, naprawdę w fatalnym stanie. Czy ty potrzebujesz coś? A ty co chwilę śpisz, no masz co? No nie, nie zdrzemaj się, tylko śpij. Czy ty zwariowałeś? Nie, weź tu podejdź, nie, weź mu nie przeszkadzaj w spaniu. Ty jesz i patrzysz, jak on śpi. No trochę dziwna rzecz, <laughs> ale okej. Już spokojnie, powoli zbliżamy się do końca odcinka. I potrzebujesz, weź się wyższaj, spoko. <laughs> Wysikaj się. A później przeczytałeś w końcu tą książkę, bo nie wiem, jak sprawdzić, czy on przeczytał książkę, czy nie. No to przeczytaj jeszcze. Może jej nie przeczytał do końca. Co ty tej? Przecież jeszcze nie załatwiłeś się, nie? Możesz czytać na kiblu? Wziął tą książkę? Nie chyba, nie wiem, ale książka zniknęła. Więc gdzie ty masz tą książkę? Masz ją w tym wyposażeniu? Ale ty masz ją czytać. Przeczytaj to i nie śpij. Jesteś trochę zmęczony, ale bez przesady. I no bo nawet jak nie może tak za dużo gotować, bo tyle będą mieli jedzenia, co oni potem z tym zrobią? No jak widzicie, tu na przykład się popsuło jedzenie, to nie fajnie. A tak będzie się uczył, to jest w porządku, myślę. Dobrze, ja już wam dziękuję, bo tutaj czas mnie goni. Ja wiem, że ten odcinek może taki krótszy, ale za to jak udany. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja jestem Karton. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!